Mieliśmy taką usterkę i teraz załóżmy, że mamy zamiast połączyć ta faza do faza 1, połączymy to do neutralnym, do tego punktu. I to będzie teraz będzie IN będzie płynął tu. I co możemy powiedzieć teraz? To jest bardzo ciekawe ćwiczenie. Zobaczymy, co możemy. Będziemy obliczyć prądy I2, I3, IN, moce pobierania i tak dalej. Co mogę powiedzieć? Możemy obliczyć J23. J23 to jest U23 przez Z. Możemy obliczyć J. Będziemy 3N będzie teraz, to jest 3N będziemy nazywać go i to jest N2. N2. Dobrze. J, N2 i 3N. To znaczy U3N przez Z i to jest UN2 przez Z. To wiemy. To jest pierwiastek 3 minus 90 stopni przez 1, 36, 8, 7 stopni. To jest pierwiastek 3 minus 126,87. To będzie V3 przez Z. V3 przez Z to jest 1, 150 przez 1, przepraszam, tak, 1, 36, 8, 7. To znaczy to jest 1 i argument 8, 3, 13 stopni. I to jest V minus V2, jeżeli tak możemy nazywać to. I to jest minus 1 minus 120 przez 1, 36, 8, 7. I ten minus możemy dodawać do argument 180. Będziemy mieli 1 i 23,13, 23, 13 stopni.
Dobrze, obliczyliśmy tak. Teraz IN możemy obliczyć. IN to jest J N2 minus J3N, tak? Tak. I teraz I2. I2 to jest J23 minus J1N2 i I3 to jest J3N minus J23. Tak? Dobrze. Dobrze. Nie pisałem w formie algebraicznej. Ja mogę pisać te prądy w formie i możecie sami sprawdzić, czy dobrze, czy nie. Tu będę miał minus 1,392, przepraszam, 0, 0, 39, 2 minus J 1, 38, 5, 6, 3N to jest 0, 1, 1, 9, 6 plus J 0, 9, 9, 3, a to jest 0, 9, 1, 9 plus J 0, 39, 28. Sprawdzicie wynik i tu mamy wynik jest 0, 0, 6, 0, 8 minus J 0, 6. Tu I2. I2 to jest 1 przecinek minus 1 przecinek 9 5 9 minus J 1 7 7 8 4 i to jest I3 to jest 1 16 plus J 2,378. Mam nadzieję, nie pomyliłem się. Piszę IN w formie wykładniczej, to jest 1 minus 36 8 7 i 2 to jest I2 to jest 2, 6, 46 minus 137, 7, 6, a I3 to jest 3, przepraszam, 2, 6, 4, 6 i 64 stopni. Możemy teraz obliczyć moce pobierane przez wszystkich tych faz. Tak, S1 będzie 0, I1 jest 0, S1 jest 0, S2 to jest V2 razy I2 sprzężony, S3 to jest V3 I3 sprzężony i co jeszcze? Tyle. Dobrze, obliczymy. To jest V2, to jest 1 minus 120 razy I2, to jest 2, 6, 4, 6 plus 137, 7, 6. Tak. I to jest 1, 120 razy 2, 6, 4, 6 minus 64 stopni. I to jest S2 równa się S3 równa się, to jest znaczy, to jest 2, 6, 4, 6. Argument jest 17,76, a to jest 2, 6, 4, 6 i argument będzie ile? 56. To znaczy mam tu wynik, to jest 2,52 plus J 0,8 0807, a S3 to jest 1,48 plus J 2 1, 9, 36, a moc całkowita S to jest 4 plus J 3.
I tyle. Jeżeli nie pomyliłem się, to jest S całkowite. To jest 4 plus J3. Pamiętajmy, jak mieliśmy układ symetryczny, S mieliśmy 7, ile było? Sprawdzę jeszcze. Było 7,2 plus J5,4. Drugie ćwiczenie, jak mamy otwarte, było ile? Ile było? 1/3 zniknęło. 4,8 plus J 3,6. Dobrze, to jest system symetryczny, to jest układ otwarty tu, a to jest połączone do neutralnym jedną fazę. Mamy tyle. I dziękuję bardzo.